Siemano! Właśnie jestem na myjni, zobaczcie. Jestem na myjni. Właśnie umyłem sprzęta. Zobaczcie, jaki ładny, czyściutki. Wymyty. Nie będzie już ktoś narzekał, że, że jest brudny, niedomyty, zakurzony. Czyściutki sprzęcik, piękny, zobaczcie, elegancki. O, tak wygląda. Kolejny. O, chyba muszę odjechać, bo ktoś tu chyba jedzie. Dobra. To odjedziemy chyba, co? Albo przejedzie. Przejedzie, zmieści się. Zakupiony sprzęt kolejny. Też będzie do demontażu cały, do rozkręcania. Kolejny sprzęcik fajny, w miarę kompletny. Brakuje tylko czachy w nim, no, ale tam czacha. Czacha i lampa odkręcona. Tak wszystko jest. Silnik w całości. Jak widać. Nie wiem, czy widać, ciemno trochę. A, dobra. To już resztę nagram u mnie w garażu. W każdym bądź razie właśnie jestem na myjni. Zobaczcie, jak ładnie, jak się świeci. Także wszystko wygląda super. Będziemy brać się za kolejny rentgen motocykla. Jak zwykle po służbach. Sprzęt nabyty jako również niesprawny. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia. Na pewno dojdziemy do tego. Spróbuję go może nie uruchomić, bo brakuje tutaj kilku części sprzęgła. Nie ma, ale być może uda się chociaż zmierzyć na nim kompresję. Także spróbujemy zmierzyć kompresję i zobaczymy, zobaczymy, co tam w środku drzemie. Tak wygląda umyty, czyściutki pomyjni sprzęt. Trochę mi tu wody naleciało, holender, na przyczepę, a nie szkodzi. Dobra, to co, jedziemy do domu, rozpakowujemy niespodziankę i kręcimy kolejną serię Vol dwa Rentgen motocykla po służbach. Fajny sprzęcik. Będzie na pewno co robić i będzie co oglądać. Dobra, to tyle chyba. To taka krótka zapowiedź była. Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Obserwujcie kanał. Hej.